Kurwa, te okulary.
Zrobię teraz whipa.
Ej, weź się.
To kurwa jest? Kurwa za pokrętła jakieś kurwa. To jest kurwa. W moich czasach B M X-y były jeden rozmiar się kurwa miało. Takie rurki wygięte. Kurwa nie było jakichś klamków, kurwa, grzybów w powietrzu, kurwa, co to jest? Co to jest kurwa za gówno? Pierdolę tej kret. Mamy jedenaście czterdzieści siedem. Idziemy na jakiegoś kepsa czy coś.
Można.
Tam jest restauracja, ale pojazdów, a ja nie lubię aut. Prowadziłem modyfikację do mojego roweru. Free Coast. Ja nie potrzebuję tych waszych łańcuchów. Ja sobie dam radę.